Nieskończona, Najśliczniejsza Jezu Miłości, niepojętej i prawdziwej źródło słodkości. Słońce, księżyc wraz z gwiazdami, niebo wszystko z aniołami Twej piękności się dziwują, lecz nie pojmują. Słońce, księżyc wraz z gwiazdami, niebo wszystko z aniołami Twej piękności się dziwują, lecz nie pojmują. Jakżeś dla mnie był na krzyżu bardzo zraniony i od głowy aż po stopy cały skrwawiony, gwoźdźmi srodze przykowany, rózgą krwawą biczowany, cierniem ukoronowany, policzkowany.